Uwaga, reklama! Wchodzisz w O L X. Czekasz, aż się załaduje. Wpisujesz Karidol, czyli nazwę mojego kanału. Naciskasz filtruj. Wpisujesz ząbki. Pokaż wynik, jedno ogłoszenie. Karidol. Pięknie. Skoro już jesteś, dodaj do ulubionych. Zobacz ogłoszenia Karol. Tutaj będziesz miał trzydzieści ogłoszeń już jutro, które będziesz mógł kupić od bardzo znanego youtubera Karidola, który ma aż pięćdziesiąt subskrypcji. Tutaj właśnie dwadzieścia pięć jutro będą wystawione. Pięknie, dziękuję.